Joe Biden, widzowie, jestem Vixu Pixu i zgadnijcie kto. No, ciekawe kto.
To znowu zgadliście, Leon!
Ta, nagrywam filmy na zapas i akurat jest z Leonem. E, Leon, wbijaj, szybko, do mnie.
Bijam, ładuje mi się Roblox, sto lat nie grałem.
Dobra, ja to sobie tu prze- poprzestawiam, mikro i tak dalej. No.
Dlaczego mam znajomych Dirtomena dwa zero?
Bo <laughs> Domen to jest wiesz kto.
A, a,
<laughs> Nie, nie mów kto na odcinku.
Ej, dobra, ej, jesteś w tym? Ej, jesteś w kółku?
Co? Eee, nie wchodź. Wyjdź z kółka, wyjdź z kółka! Gdzie jesteś?
Chodź do tego kółka.
Teraz? Dobra, wchodzę.
Ja w kartonie, ja w kartonie!
O, siema, widzę cię, widzę cię.
Siema!
Eee, zaczynamy grę, nie wiem konkretnie o co chodzi. Wybieram się na wycieczkę. Okej.
Zbieram się na wycieczkę.
Okay. Dźwięku chyba nie ma.
Zabieram mi siateczkę.
Nie, weź no, cicho. piętnaście osób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, kurde. A tu nawet piszę. Oczekiwanie na innych graczy. Co? Przecież jest akurat czternastu.
Co?
C. Co to jest C? To jest kłócanie, dobra. Sklep, inwentory, ustawienia.
Buza.
Ustawienia, o co tu mam?
Ja chcę sklep. Kupię sobie, a nie, bo gram pierwszy raz.
Eee, wysokiej jakości latarka, tak?
Edu. No nie, nie siedzimy razem. Ej, się, ej, widzisz, gdzie ja siedzę?
Pokaż krew, tak. Nie, nie widziałem. Dziwny świat. Jesteś na serwie, więc no. Dziwny świat. O, i skręcił. Do jakiegoś... Nie wiem.
Ej, co?
Czemu tam ktoś stoi?
Tutaj.
Leon, nie, nie szturchaj tak, bo coś tam. Coś tu sus.
Ja nic nie szturcham, ja kla klawiaturę.
No to ciszej, klawiaturę się zepsuł. O nie, wciąga naszych przyjaciół. Czemu ten typ tu jest? Taki sweet coś. Sweet noob.
<laughs> Zobacz na mnie!
Welcome. Co jest z nim? Potrzebuję twojej pomocy.
Da się tu skakać?
Ten noob to jest chyba jakiś król tego wszystkiego. Jakiś zbagowany typ, który jest specjalny. Moje bloki się przewróciły. Musisz e, zrobić je, znaleźć, odłożyć z powrotem. Powodzenia. Good. Good. Zrobimy to. Ale głupio wyglądam.
E. Lecimy!
Ogólnie to są kolorowi przyjaciele, fajny horror w Roblox, także polecam. Gdzie idziemy, Leon? Gdzie jesteś tu?
Ema? Nie wiem.
Eee, nie wiem, chodź tam.
Chodź tam. Ja idę w kartonie. E, poczekaj, po, poczekaj na mnie, bo muszę sobie dźwięki włączyć.
Dobra, ma dźwięki dać.
Dobra, y, tu będzie ten niebieski chyba, nie? A ja się boję, dobra.
Może. Jak, jak coś to B klikaj.
B. Ja klikam B i idę kartonem.
<laughs> No banana.
<laughs> Wszyscy tu klikają. Nie, dobra, ja odklikuję, bo to bez sensu. Kurde, szkoda, że tak daleko ten klawisz. Caution, do not enter. Co my mamy zrobić? Poczekaj. Um, nie, nie, nie szczaiłem.
Idziemy za chłopem.
Dobra, B, bo ja nie chcę być w kartonie.
Ej, niebieski nas nie zabije, jak będziemy w kartonach.
Wiem, wiem, ale że za niebieskim światełkiem.
Tylko na...
Poczekaj, co tu pisało? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Kurde, nie ma już tego. No i po co wy ka- w kartonie siedzicie?
Nie, i, i za niebieską strzałką do teatru.
A.
Ja chyba widziałem niebieskiego. Nie, to inni gracze. <laughs>
Dobra. Ej.
O, graliśmy, co?
O, ktoś to zrobił. Yy, dziękuję, że odłożyłeś moje klocki. Okej.
Uuu, pięćdziesiąt klocków!
Zielony. No nie, ten noob mi zasłania. Co ten noob robi? Ej, jak, jak działa zielony?
Mi też.
Bo ty widziałeś już filmy z tego, z tej gry, a jeszcze nie.
Po, po prostu idzie sobie i nic go nie zatrzyma, musisz strzelić w ścianie i jest.
Ale co mam, ale co mam? C, czy B, czy cokolwiek? O nie, trzech graczy odpadło. Jakie to są noobki?
Co?
Yy, co mam robić yy, przed nim, żeby uciec?
Po, uciekać. W sumie albo skryć się przy, na ścianie.
On jest szybki?
Przy, przy ścianie.
On jest szybki?
Ja leżę sobie na kanapie, jak co.
On jest szybki, on jest szybki?
No, całkiem wolne.
Dobra. Lecę z nim, nie ma co, nie ma co. Mam Sansa na koszulce, to o czym świadczy. Nie mogę być nubem. E, wygląda to, że zielony się obudził. Myślę, że e, tam jesteś. Że wiesz, że tam jesteś. Musisz do niego martwić się. Nie musisz się o niego martwić, jest ślepy. Może cię złapać, skoro cię nie widzi, co nie?
Tak, po prostu wbiegają w ciebie. O, siedemdziesiąt pięć, box.
Pomarańczowy?
<laughs>
No nie, ten noob mi wszystko. Ty też masz nooba?
Tak.
To niespodzianka, pomarańczowy opuścił swoją jaskinię. Może poczuł jedzenie. Co, czy niebie... Po, pomarańczowy i niebie... zielony tutaj są? A niebieski też jest? Co? Czy my już wygraliśmy grę?
Tak.
Czy my już mamy trzecią noc?
Tak.
A ja nawet nie, nie, nic nie zrobiłem. Co tu się stało? Czemu ja jestem zbagowany w łóżku?
<laughs> Zobacz na mnie! <laughs> Chłopa!
No nie, ja nie chcę być jakimś, kurczę. Dobra.
Karton!
Yy, czyli to jest czwarta noc. Dzisiaj jest ostatnia noc. Co? <laughs> My tą gierkę sześć minut gramy. A już trzy noce minęły. Kiedy naprawisz moją maszynę, pokażę ci dlaczego.
Nie, dwie, dwie noce minęły.
To jakim cudem dwie? A tu będzie nie...
Co?
Tu będą wszystkie? Dlaczego otwory wentylacyjne zaczęły przeciekać?
Tak, wszystkie.
Nareszcie. Ja rozumiem tego, tego. Co tu się stało? To nie powinno działać. Czy musimy to wyłączyć?
A, ja wiem, ja wiem, ja wiem, bo ten noob to jest cheater.
A. Co? Czy maszyna jest w porządku? Czy noob to jest cheater? A i on wszystko przechodzi!
A, no.
Ja nie mogę. Czyli on całą noc za nas przeszedł.
Tak.
Nie, no zepsuł. Ja nie mogę. Zepsuł wszystko, głupi frajer.
Zagramy jeszcze raz Wixu, Pixu.
Dobra, nagramy kolejny odcinek.
Zakładaj kartona i lecimy.
Nagramy kolejny odcinek. To będzie odcinek. Znaleźliśmy y, hakera. Ale, ale ten, ale y, kolejny odcinek nagramy, jak wrócimy z wakacji. Wygląda to, że będziesz musiał ponownie włączyć zasilanie. Musisz znaleźć e, zapasowy generator. Zapasowy generator. Ym, kto wie, może nawet pozwolę ze wszystkim pójść później. Okej, latarki.
Latarka.
Prawdopodobnie będziesz ich potrzebował. No i chłop już se wszystko ogarnia.
Widzisz? Ten noob już gra.
No i on wszystko znowu za nas przeszedł? Jaki frajer, nie no.
Ale zrozum, że dostaliśmy... Ej, pieniądze. Nie.
Dobra, napisałem na czacie, że cheater. Walony no łeb. W nagrodę pozwolę wam wszystkim odejść. Ale najpierw urządzę ci imprezę pożegnalną. Okej? Okej. Okay. Yes, come on.
E, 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 poczekaj, bo ja mam czas odpalony.
Upewnij się, że wszyscy zmieniają na bilety na imprezę. Yy, wymienicie swoje bilety na imprezę. Okej?
Ej, musimy wziąć bilety, musimy wziąć bilety.
After the party let's... Yy, wypuszczę was wszystkich, obiecuję. Po imprezie.
Nie, o co to jest?
Sweep noob, o bo on odpadł. No nie, nie odpadł. Dobra, yy, przynajmniej już nic nam nie przeszkadza.
Mam... Ej, bierz bilet, bierz bilet, bierz bilet.
Next night. A jakbym nie wziął?
To słabo by było. Ej, weź sobie czapeczkę, weź sobie czapeczkę. Szybko!
Nie mogę.
Tu! Tu!
A, pff, mam zieloną czapkę. Tak się cieszę, że cię udało. E, pyszne pożegnalne ciasto.
Maura. No.
Co naura?
Co tu za...
Co nara? Baw się dobrze.
Idziemy, idzie... Idziemy! Musimy tego przed tym niebieskim uciekać.
Don't pop the balloons. Okej. Przynajmniej nuba nie ma. No nie, znowu jest. <laughs> Zabiję nubka. <laughs> Nie.
A może mi! Idziemy!
S. Łatwo z nim. No nie!
E, co? Ej, co się s-
Co się stało? Czemu on tam siedzi?
Ej, chyba że to nie tu.
To gdzie mamy iść niby? No i on tu idzie, przecież on nas już zabił. O, dobra, jest.
Uciekam przed nim, ja uciekam przed nim. Idziemy, idziemy!
Dobra, let's go. Sweet party. Znaczy noob już tu nic nie może zrobić. Let's go. Możemy C, ale C nam nic nie daje. Wyglądamy jak nie wiem co. Więc no.
<laughs>
A nie, dobra, przydaje się to C. Możemy pod deskami ten.
A! Ej, po...
Was found.
Ja was...
Labozaur.
Ja was uratuję! Ja was uratuję! Efe! Ja was uratuję!
Chodźcie! Gdzie wy idziecie? Tam jest ten park.
Uratować cię! Ja, ja cię uratuję!
Idzie niebieski, no i co mamy zrobić?
Weź tam!
A, dobra.
Ej, to ja go wciągnąłem!
Co? Gdzie mam iść?
Ja go tam wciągnąłem!
You survived. Przeżyłem, S? Łatwo.
No, S to było.
Łatwo! Kolejny odcinek z tej gry nagramy. Cicho, nie rób tego. Wiesz o, czy o co mi chodzi dobrze.
Ej, to musimy zagrać drugą grę, bo tak to nie mogliśmy zagrać.
<laughs> Nie, nie dziś, nie dziś. You ten. Musimy się pakować, chłopie. O, dobra. Ten noob znowu tu przyszedł. O co come on. No on wszystko psuje, głupi frajer. Wygląda, że ich nie doceniłem. <laughs> Prawie wybieram bardziej szalony obrót. Kto to jest ten typ w końcu? Nie rozumiem.
Ten czarny.
Jaki znowu czarny, co?
Ej, no dawaj zagrasz jeszcze raz.
Dobra, kończymy odcinek. Mam nadzieję, że się spodobał. Neura, widzowie, neura!
Aura.